Cześć, z tej strony Michał Zachodny. Przez cały okres Mistrzostw Europy wraz z wydawnictwem S Q N, partnerem mojego podcastu, będę nagrywał Wam swoje wrażenia z turnieju od strony taktycznej, statystycznej, analitycznej i po prostu merytorycznej. Zapraszam. Zanim zacznie się Euro dwa tysiące dwadzieścia, cofnijmy się pięć lat, e, i sprawdźmy, co pamiętamy z Euro dwa tysiące szesnaście. A możemy pamiętać, że dla kibica neutralnego, nie tego reprezentacji Polski, z tych pięćdziesięciu jeden spotkań we Francji, możliwe, że tylko zwycięstwo gospodarzy z Niemcami do dziś pamiętamy jako wielkie spotkanie. Wiele osób też zastanawiało się po końcu tamtego turnieju, czy Portugalia była wartościowym zwycięzcą, ale po prawdzie oni byli tym najbardziej wartościowym, bo przecież najlepiej oddawali charakterystykę i etos turnieju. Czuło się jednak, że te mistrzostwa były kolejnym dowodem na powolne umieranie futbolu w wydaniu międzynarodowym, na wygaszanie takiego elitarnego statusu tego, e, turnieju, zwłaszcza patrząc przez pryzmat wielu sensacyjnych wyników tych mniejszych, słabszych reprezentacji krajów. Także wiele spotkań wyglądało podobnie, jakby to była walka o to, by nie przejmować inicjatywy, ale raczej oddać piłkę przeciwnikowi. Wynikało to po prostu z tego, że na tym poziomie reprezentacji, e, te ataki nie są wyćwiczone tak starannie, nie są tak dopracowane jak w futbolu klubowym, a więc brakuje też zrozumienia i zgrania potrzebnego do rozbicia obrony przeciwnika. Te wnioski, e, sami słyszeliście, brzmią raczej negatywnie, ale to nie są moje wnioski. Cofnąłem się właśnie o pięć lat po to, by sprawdzić, co po tym turnieju pisał w swojej analizie Jonathan Wilson, a więc uznany autor, e, nie tylko jeśli chodzi o tematy taktyczne, ale również o historię, e, futbolu. Oczywiście z częścią jego zarzutów można się, e, zgodzić. Przykładowo on podaje statystykę, że w dwudziestu pięciu z pięćdziesięciu jeden meczów turnieju jedna z drużyn miała przynajmniej sześćdziesiąt procent posiadania piłki, e, czyli generalnie mecze wyglądały tak samo, atak przeciwko obronie. Drużyny miały te same plany, e, i to wpływało po prostu na pewną monotonię spotkań i rywalizacji. Kibic w połowie spotkań mógł sobie wyobrazić scenariusz tego meczu, był przygotowany, e, brakowało tego elementu zaskoczenia, elementu nieprzewidywalności, ale też otwartości danego spotkania. Nawet można powiedzieć, że w trakcie Euro dwa tysiące szesnaście z konieczności musieliśmy doceniać defensywę. To nigdy nie przychodzi kibicom łatwo, bo kibice chcieliby zawsze zwracać uwagę na tych, e, piłkarzy ofensywnych, tych najbardziej kreatywnych, Tych, którzy szukają i wykorzystują przestrzeń podaniami, a nie tych, którzy tę przestrzeń starają się zabierać. Patrzę też na wnioski z raportu technicznego UEFA po tym turnieju i te główne punkty obserwatorów dotyczyły właśnie organizacji defensywnej. Trochę o, było o różnorodności stosowanych ustawień, o czym też powiem za chwilkę. Było sporo oczywiście o minimalizowaniu ryzyka, o wykorzystaniu długiego podania, skuteczności gry z kontry oraz poświęceniu napastnika w grze defensywnej. Jak sami widzicie, większość z tych punktów dotyczy raczej reagowania, a nie przejmowania inicjatywy. W porównaniu do poprzednich turniejów Mistrzostw Europy znacznie więcej goli padło po zebranych drugich piłkach, zwłaszcza w strefie środkowej i w strefie ataku, co może tylko świadczyć o tym, że znów te ataki, które były najskuteczniejszą drogą do bramki, nie prowadziły poprzez posiadanie piłki, poprzez kreatywność całej drużyny, poprzez jak najmocniejsze połączenia i wytrenowane schematy, bo i tego czasu na trenowanie było mało, ale na to, jak reagowano w tych momentach drugiej piłki, gdy jeden i drugi zespół jest raczej zdezorganizowany i ten, kto zyska wówczas piłkę, zyskuje też tę sekundę, dwie sekundy przewagi reakcji i możliwości zaskoczenia drugiego zespołu. Oczywiście, że podejście defensywne wynikało także z nowego formatu turnieju. Portugalia jest tego znów najlepszym przykładem, bo przecież w fazie grupowej zremisowała trzy spotkania. Sam byłem na meczu właśnie przyszłych mistrzów Europy z Islandią i wówczas nie prezentowali się kompletnie jak drużyna, która może zajść daleko, która potrafi przejmować inicjatywę, która potrafi narzucić swój styl gry, nie męczy się po prostu grając w piłkę. Zresztą w całym turnieju Portugalczycy wygrali tylko jeden mecz w normalnym czasie. Patrząc na zespoły, które zakończyły na trzecich miejscach rozgrywki fazy grupowej, to tylko dwa z nich strzeliły właśnie w trzech meczach tej fazy więcej niż dwa gole. Te zespoły w sumie wygrały pięć ze swoich osiemnastu spotkań, niemal połowę przegrywając. Oczywiście, że była wśród nich Portugalia, ale ona stanowiła wyjątek potwierdzający regułę, że te sześć drużyn, które zajęły trzecie miejsca, z których oczywiście cztery awansowały, to były po prostu słabe, by nie powiedzieć przeciętne zespoły. W kolejnej rundzie, w jednej ósmej finału, trzy odpadły, a nawet przyszły mistrz potrzebował dogrywki, by pokonać Chorwację, strzelając gola dopiero w sto siedemnastej minucie. Zresztą, jak pewnie pamiętacie, Polacy też byli doskonałym przykładem, jak skuteczne jest bardziej pragmatyczne nastawienie w trakcie właśnie ostatnich mistrzostw Europy. Bohaterem biało-czerwonych, no sami przyznacie, bardziej był Michał Pazdan niż Robert Lewandowski. Najlepszy mecz kadry to bezbramkowy remis z Niemcami w Paryżu. W W ostatnim meczu fazy grupowej z Ukrainą Polacy mieli trzydzieści siedem procent posiadania piłki, dominowali w zasadzie jedynie przeciwko Irlandii Północnej. Adam Nawałka był jednak bardziej w defensywie niż zarówno w ofensywie. Tutaj mała dygresja, bo przecież pamiętamy, co zdarzyło się dwa lata później w przypadku reprezentacji Polski, gdy po eliminacjach do mundialu zmienił ustawienie na trójkę z tyłu. W kontekście tego, jak funkcjonują selekcjonerzy, jak myślą selekcjonerzy, warto sobie przypomnieć, dlaczego Adam Nawałka zdecydował się na tą zmianę. Doprowadził do tego wynik zero do czterech w Kopenhadze z Danią. Wówczas to teoria chaosu Age Hareide, czyli em, sposób gry bardzo bezpośredniej, opartej na drugich piłkach, destabilizującej organizację gry defensywnej biało-czerwonych, spowodował, że pojawiła się wątpliwość w głowie selekcjonera, czy ten sam sposób, który Polacy prezentowali, e, grając e, za tego e, trenera od dwa tysiące piętnastego roku, może się dalej opłacać. Strach selekcjonera przed utratą kontroli był zbyt duży, stąd więc starał się odnaleźć większą stabilizację właśnie w defensywie, dodając kolejnego obrońcę, dodając większą stabilizację w tej strefie prawdy, jak on to mówił, czyli w tej strefie środkowej tuż przed własnym polem karnym. W konsekwencji zakłócił równowagę, o której bardzo często wspominał. Polacy nie byli już ani skuteczni w defensywie, ani w ofensywie. Tyle z dygresji, natomiast na jej podstawie przypomniałem sobie, że w Mistrzostwach Europy dwa tysiące szesnastym w trzydziestu jeden spotkaniach z pięćdziesięciu jeden w całym turnieju przynajmniej jedna z drużyn nie strzeliła żadnego gola. Jakie jest tu połączenie z Polską? Cóż, w naszej grupie były to wszystkie spotkania. Było to znacznie więcej niż dwa lata później w Mistrzostwach Świata. W efekcie średnia goli wyniosła tylko dwa i dwanaście setnych, dużo niżej niż na Mundialu w dwa tysiące czternastym i w dwa tysiące osiemnastym roku. Warto jednak pamiętać, że w Rosji był V A R. Co za tym idzie, było więcej rzutów karnych, ale też ogólnie ta technologia zachęca do gry ofensywnej, do ryzykowania starć w ofensywie, bo teraz wszystkie zdarzenia w polu karnym mogą dawać w zasadzie efekt w postaci rzutu karnego. Częściej też można grać za linię obrony na większym ryzyku, bo jest właśnie wideoweryfikacja, która z kolei także pomaga drużynom broniącym trochę wyżej od własnej bramki. Mniej jest strachu właśnie o to, że sędzia nie dostrzeże tego, że był spalony. Zawsze będzie on w takiej sytuacji poprawiony przez sędziów V A R. Panuje takie uniwersalne przekonanie, że football międzynarodowy już nic nie może wpłynąć na ten klubowy, z racji tego, ile jest czasu na przygotowania, z racji tego, że drużyny narodowe już nie odzwierciedlają kulturowych tradycji piłkarskich swoich krajów.
Więcej nowości i więcej trenerów starających się coś zmienić, wymyślić nowego, innego, szybciej zareagować na trendy panujące w futbolu jest po prostu na tym poziomie klubowym. Mają też oni więcej czasu na trening, na wdrażanie swoich pomysłów. Jednak warto się przyjrzeć, jaki efekt miało poprzednie Euro na to, co później się zdarzyło w futbolu klubowym, bo uważam, że pomimo tych wątpliwości wyrażonych wcześniej, jednak sporo się zadziało. Przypominam sobie, że we Francji Włosi pod wodzą Antonio Conte byli jedną z najlepiej zorganizowanych i świadomych ekip, a wygrana dwa zero z Hiszpanią była po prostu taktycznym majstersztykiem, nie tylko poprzez grę w niskiej obronie, ale też wyjście do wysokiego pressingu, sposoby rozegrania piłki przez Włochów. Kto chce sobie przypomnieć tamto spotkanie, znajdzie wiele, wiele analiz taktycznych, które prezentują rozwiązania właśnie Antonio Conte. On ustawiał zespół w trzy pięć dwa, a Jonathan Wilson, wspomniany przeze mnie na wstępie, w swoich podsumowaniach turnieju podkreślał również, że wybory tego ustawienia przez Włochów, Niemców i Walijczyków były bardziej z pobudek praktycznych niż wynikających z jakiejś ideologii stojącej za danym krajem. Ten uznany autor sceptycznie podchodził również do tego, że z trzech niezłych wyników Włochów, Niemców i Walijczyków i dobrej gry tych reprezentacji coś zostanie przeniesione na grunt klubowy. Nie przewidział jednak tego, że Conte trafi do Chelsea. Właśnie w Londynie rozpoczęła się wielka rewolucja, choć nawet Conte sam nie był do końca przekonany, czy może wprowadzać ustawienie z trójką środkowych obrońców od początku do Ligi Angielskiej. Zrobił to dopiero w przerwie meczu z Arsenalem, wcześniej stosując ustawienie cztery dwa cztery, ale odkąd przeszedł na trzy cztery trzy, w całej lidze zaczęła się rewolucja. Po krótkim czasie seryjnych zwycięstw Chelsea okazało się, że rywale zaczynają się przestawiać na trójkę z tyłu, by powstrzymać Chelsea, jak choćby zrobił to Tottenham w derbach Londynu. Potem zaczęło okazywać się, że inni coraz częściej stosują to ustawienie jako wyjściowe, widząc wszystkie zalety, jakie daje system z wahadłowymi, z tym jak szeroko oni są ustawieni w fazie ataku, z tym, że zawsze jest ta trójka środkowych obrońców zabezpieczających, z tym, że również w pressingu jest więcej możliwości zamknięcia przeciwnika w konkretnej strefie. I skoro udawało się to w Anglii, to zaczęło się to przenosić również na inne ligi. Już nie tylko obserwowaliśmy ten system będący tak popularny wyłącznie w bardzo i tak różnorodnej taktycznie Serie A. Zatrudnienie Conte w Chelsea wynikało również z tego, ile osiągnął w Juventusie. Miał on już pewną markę, ale nawet po początkach w Londynie zastanawiano się, dlaczego Conte nie zmienia ustawienia na system, który przecież był z nim utożsamiany. I gdy wykorzystał podstawę, czyli trójkę środkowych obrońców oraz wahadłowych, to dopiero okazało się, że trafił w dziesiątkę. Oczywiście nie można się Wilsonowi i jego wnioskom dziwić, tu nie chodzi o krytykowanie nietrafionych przewidywań autora, wręcz przeciwnie. Uważam jednak, że to Euro może być po prostu trochę inne od poprzedniego. Jednym z powodów jest V A R, którego wpływ już wytłumaczyłem. Drugim natomiast jest to, o czym mówiłem kilka odcinków temu. Drużyny od dwa tysiące dziewiętnastego roku mogą częściej otwierać grę we własne pole karne i też wiemy, że ta zmiana przepisu wprowadzona już po mundialu w Rosji zmieniła sposób grania na poziomie klubowym. Jestem również przekonany, że zmieni to podejście na poziomie międzynarodowym. Jednak w Euro, jestem o tym przekonany, zobaczymy więcej selekcjonerów, którzy nastawiają swoje drużyny myśląc o ataku. Spójrzcie, jaką zmianę przechodzi Polska. Na dobre czy na złe, ale Paulo Sousa domaga się wysokiego pressingu oraz kontrolowania sytuacji poprzez posiadanie piłki. I nie tylko on. Kapitalną przemianę przeszła przecież reprezentacja Włoch pod wodzą Roberto Manciniego. Na pewno z ostatniego roku pamiętacie też fenomenalną postawę Hiszpanii przeciwko Niemcom i sześciobramkowe zwycięstwo wynikające z pressingu i ofensywnej gry. Anglicy w dwa tysiące szesnastym roku byli prowadzeni przez Roya Hodgsona, który bardziej narzucał takie pragmatyczne podejście. Oczywiście, że Gareth Southgate wciąż mówi o sile kolektywu, o tym, żeby budować szanse na wygranie Euro dwa tysiące dwudziestego na bazie tego, co zobaczyliśmy po reprezentacji Anglii w dwa tysiące osiemnastym roku, ale wciąż dysponuje on coraz lepszymi technicznymi, kreatywnymi zawodnikami, których musi wykorzystać również do tego, by zespół lepiej prezentował się w ofensywie. Już był nie tylko groźny, jak w Rosji, ze stałych fragmentów gry. Oczekiwania wobec niego są bardzo, bardzo różne. Zresztą tak samo jak wobec Francji, która może i jest bardziej pragmatyczna, ale z takim talentem, jaki posiada Didier Deschamps, naprawdę zawsze ogląda się ich świetnie. I tak było również w Rosji, gdzie mimo nastawienia na kontry, mimo nastawienia na wykorzystanie szybkości swoich skrzydłowych, to oni byli jedną z najbardziej atrakcyjnie grających drużyn. Podobnie ma się to z Belgią. Zresztą też pamiętajcie, że na Euro wracają po dłuższej nieobecności Holendrzy, zawsze dodający taktycznego kolorytu. A skoro wspomniałem o Polsce, to również warto będzie zwrócić uwagę na takie reprezentacje jak Ukraina, Szkocja, Dania, które słowami swoich trenerów sprzed tego turnieju starają się grać bardziej kreatywnie. Może więc nie będzie tak źle, może wracając do wniosków po Euro dwa tysiące dwudziestego, gdzieś właśnie za pięć lat, będziemy mówić o tym, jak to jednak drużyny szukające kontroli poprzez posiadanie piłki, szukające różnych sposobów kreatywnych na rozbicie defensywy rywala, miały zdecydowanie lepszy turniej niż w przypadku zespołów, których podejście było bardziej pragmatyczne. Przy okazji Euro dwa tysiące dwudziestego otwieram kącik książkowy, oczywiście wraz z wydawnictwem S Q N, czyli partnerem mojego podcastu. Jako pierwszą zaprezentuję lekturę, która jest mi bardzo bliska, bo przygotowana została przez dwóch moich kolegów z pracy, Emila Kopańskiego i Jacka Janczewskiego. Tytuł ich książki to Moje najważniejsze dziewięćdziesiąt minut, czyli zbiór stu opowieści legend reprezentacji Polski. Nie ukrywam, że miałem okazję z bliska przyglądać się temu, jak powstawała ta książka i jestem pełen podziwu dla chłopaków. Wyobraźcie sobie, ile czasu musiało pochłonąć im nie tylko wskazanie bohaterów, ale przygotowanie się do rozmów, dotarcie do tych zawodników, sprawienie, że rozmowa będzie interesująca i wykraczająca poza opis dziewięćdziesięciu minut. Bo właśnie to dowiecie się po tej lekturze, że te najważniejsze mecze w karierach, e, reprezentantów Polski to nie tylko wspomnienia o wydarzeniach z boiska. Wręcz Emil i Jacek poszli w innym kierunku. Chcieli wyciągnąć jak najwięcej detali o tym, co działo się w szatni, na odprawach, po meczach, dzień wcześniej, dzień po. I to najważniejszy powód, dla którego polecam wam tę książkę. Muszę wam też powiedzieć, że w biurze śmiejemy się, że Emil i Jacek to jak para bohaterów kreskówki Sąsiedzi, bo w pracy nad tą książką jeździli do wielu bohaterów razem, mieli różne przygody i zdarzenia. Zostawię to między nami, ale w tej kreskówce sąsiadom nigdy nic do końca nie wychodziło tak, jak powinno. Efekt ostateczny był czymś zlepionym na kolanie, może taką nawet troszkę fuszerką. Jednak z tą książką tak nie jest. Ci sąsiedzi zrobili to z planem, pasją i dbałością o detale. Dla nich naprawdę każdy z bohaterów był cholernie ważny i chyba wyróżnieni piłkarze sami tak też, e, się z tym czuli, skoro dzielili się swoimi wspomnieniami i emocjami. Pod Euro ta lektura jest jak znalazł i można do niej wracać w każdej chwili, wybierać dowolną historię jednego ze stu reprezentantów Polski. Biorę to na siebie i zdecydowanie Wam tę książkę polecam.